Proszę bardzo, zobaczcie, dewastują mi dom. Próbują się dostać do mnie siłą.
Informuję panią, że jak pani nie otworzy dobrowolnie drzwi, to straż wyważy te drzwi.
P e, proszę uprawnienia!
Aspirant Mateusz Grycek drzwi.
Uprawnienia! Uprawnienia proszę! Proszę pokazać nakaz! Nakaz proszę tu pokazać!
Pani wykonanie czynności.
Informuję pana, że jesteście na żywo! Nakaz!
Jeżeli pani nie otworzy drzwi,
Nakaz proszę! Nakaz proszę mi pokazać! Nakaz!
Dobrze, proszę bardzo.
Nakaz, druga strona, podpis! Podpis, nie ma podpisu! Parafka, wyrok jest nieważny! Parafka, so, wyrok sądu mówi, że nie wolno podpisywać parafką!
Ja modliłam się długo.
Pan Adam Kuraś jest oskarżony o udział w zorganizowanej grupie przestępczej! Pan Adam Kuraś jest oskarżony o udział w zorganizowanej grupie przestępczej! Jesteście przestępcami, jesteście prywatną firmą, nie macie ze mną podpisanej żadnej umowy!
Zostawi, otworzyła drzwi, tak?
Uprawnienia proszę!
Co pani mówię teraz?
Uprawnienia!
Ja jeszcze raz okażę pani swoją legitymację.
Imię, nazwisko, uprawnienia!
Proszę bardzo, pani Emilio, to jest moja legitymacja służbowa. Jeszcze raz się pani przedstawię.
Nieważna! trzydziesty pierwszy dwunasty!
Słucham?
Do trzydziestego pierwszego dwunastego jest ważna.
Tego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Aha, bo była zakryta. Paweł Pietrzakowski.
Tak dokładnie.
Dobrze. Kto upoważnił pana do przetwarzania moich danych osobowych?
Panią wzywam, aby pani dobrowolnie...
Jesteście prywatną firmą, nie mamy ze sobą podpisanej żadnej umowy. Jeżeli naruszycie moją cieleśność lub cokolwiek, dom jestem, podlegam pod prawo naturalne, nie podlegam pod wasze prawo morskie.
Mam nakaz wydany przez pana prokuratora w Nagle.
Nie ma podpisu, jest parafka. Pan prokurator został oskarżony o udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Jesteście przestępcami i będziecie wszyscy brali za to odpowiedzialność.
Pani Emilio, ale da mi pani dojść do słowa.
Nie jestem panią, nie!
Pani Emilio, da mi pani dojść do słowa teraz?
Nie!
Pani mnie posłucha. Tutaj jest pełno funkcjonariuszy policji.
To nie są funkcjonariusze! Gdzie są czapki z orłem? Gdzie ma pan czapkę na głowie?
Tak?
Gdzie ma pan czapkę na głowie? Gdzie ma pan imiennik?
Umundurowanym policjantem.
Łamie pan ustawę o policji! Nie jest pan policjantem! Oszust! Oszust! Nie jesteście policjantami! Nie macie imienniku! Gdzie ma pan czapkę na głowie z orłem? Gdzie jesteście zarejestrowani? Się pytam! Zdrada stanu! Będziecie wszyscy odpowiadać głową! Będziecie wszyscy brali udział w zorganizowanej grupie przestępczej w procesie międzynarodowym. Ja już was zgłosiłam.
Pani Emilio, czy pani rozumie to, co ja do...
Nie, nie rozumiem. Jesteście prywatną firmą. Nie mamy ze sobą podpisanej żadnej umowy.
Dobrze, jak pani nie rozumie, to niestety, no ja...
Nie, nie rozumiem, bo pan jest oszustem i przestępcą. Nie ma pan żadnego nakazu, nakaz jest niepodpisany.
Ja pani okazałem nakaz.
Nakaz jest niepodpisany. Wyrok Sądu Najwyższego mówi, że pismo niepodpisane jest nieważne z mocy prawa, jest pan przestępcą i w tym, w tym momencie narusza pan moje dobra osobiste, moją cielesność. Jesteście zwykłymi przestępcami, nie macie do mnie żadnego prawa. Informuję pana, że nie podlegam pod Poland Republic of. Żadnej umowy z nią nie podpisywałam. I jesteście na żywo! Tak, śmieje się pan. Maseczka nie należy do umundurowania, łamiecie ustawę o policji. Gdzie jest imiennik? Gdzie jest czapka z orłem na głowie? Jesteście przestępcami!
Pani drzwi.
Nie jest pan policjantem!
Jak nie otworzy pani drzwi, to otwarte.
Nie otworzę w żadnym wypadku. Nie macie takiego prawa, jesteście prywatną firmą. Uprawnienia proszę, pana uprawnienia.
Pani wybór.
Uprawnienia!
Pani wybór.
Łamie pan ustawę o policji! Łamie pan ustawę o policji!
Działam tylko i wyłącznie na podstawie polskiego prawa.
Nie ma polskiego prawa. Prawo morskie to nie jest polskie prawo. A prawo polskie to jest konstytucja i deklaracja praw człowieka i nie macie prawa mi tych praw naruszać. Przestępcy! Zorganizowana grupa przestępcza, będziecie wszyscy wisieć! Za łamanie konstytucji, proszę pana. Myślicie, że te łapóweczki, które teraz bierzecie, to wam coś dadzą? Będziemy wam zabierać całe majątki. Wasze rodziny trafią na bruk. Tak, załamanie konstytucji, proszę pana. Nie ma pan nie, imiennika, nie ma pan czapki z orłem, ma pan zakrytą twarz, łamie pan ustawę o policji. Nie macie nakazu, nie macie nakazu. Porywacie mnie. No, panowie obleżyli całą moją posesję, są na podwórzu. Zobaczcie, zdewastowali mi wszystko. Kwiaty, wszystko. Próbują się wedrzeć siłą. Panowie są zamaskowani, pani też, jak przestępca. Łamią ustawę o policji, nie mają umundurowania. Przestępcy, zorganizowana grupa przestępcza.
Czemu przedłużamy ten cyrk?
Czekamy za mundurowane patrole.
Proszę, gdzie jest, gdzie jest patrol C N A T zero dwadzieścia? Prywatny pojazd, proszę bardzo. Nie ma nawet, nie ma nawet tego, y, radiowozu. Zorganizowana grupa przestępcza, doprowadzają się porwania. Przebrali się w jakieś uniformy policji, które można kupić, kamizelkę policji, którą można kupić na internecie. Nie mają czapki, nie mają imiennika, łamią ustawę o policji, łamią powszechną deklarację praw człowieka, łamią konstytucję. Zorganizowana grupa przestępcza. A straż też będzie, będzie pociągnięta do odpowiedzialności karnej. C...
Dać więcej od siebie.
C T trzy dziewięć jeden dziewięć M, numer rejestracyjny Straży Pożarnej. C T pięć trzy jeden dziewięć M. Prywatny, prywatne auto jakiegoś zbrodniarza przyjechało po mnie, proszę bardzo. Nie ma żadnego patrolu policji, próbują się włamać do mojego mieszkania. Zorganizowana grupa przestępcza. Panowie z, ze straży, proszę, Państwowa Straż Pożarna, śmieją się, łamią prawo. Oni są po to, żeby gasić pożary, a nie nachodzić ludzi w domu. I porywać, bo to jest porwanie. Zamaskowani, żeby nie było widać twarzy. Zorganizowana grupa przestępcza. Żaden nie ma munduru, żaden nie ma imiennika, żaden nie ma czapki na głowie. Łamią ustawę o policji, nie mają nakazu. Nakaz rzekomo wydany przez pana prokuratora, którego oskarżyłam o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, czyli pan oskarżony wydaje sobie nakazy. Proszę bardzo.
A akcja się dzieje z tego tytułu, że oskarżyłam panią sędzinę, dwóch policjan- dwie policjantki i pana policjanta z Nakła o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, o pranie brudnych pieniędzy, handel ludźmi i próbę pozbawienia niepodległości Polski, ponieważ mówiłam paniom, że Polska jest zarejestrowana jako korporacja, że y, to jest zdrada stanu, a oni dalej się w to bawią. Proszę bardzo.
Otworzy pani drzwi.
Nie, przestępcą jesteś, nigdzie cię nie wpuszczę, rozumiesz? Będziesz odpowiadał za to własną głową, rozumiesz? W procesie międzynarodowym, bo jesteście wszyscy zgłoszeni. Wy i wasze rodziny wszyscy traficie na bruk. Jak Bóg mi świadkiem. Zorganizowana grupa przestępcza. Nie mają nakazu, nie łamią ustawę o policji. Proszę bardzo, oglądajcie sobie, jak zorganizowana grupa przestępcza z Nakła robi. Wszyscy zamaskowani jak przestępcy, żeby nie było widać twarzy, łamią ustawę o policji, bo w ustawie o policji nie ma nic, że maseczki są częścią ubioru. Władze okupacyjne, dekret, yy, dekret Raczkiewicza. Zobaczcie, sami prawie nastolatki, gówniarze. Gdzie jest kurwa nasza policja teraz? Ci starsi panowie odeszli, bo wiedzą dobrze, co się święci. Proszę, H P C A osiem cztery siedem, następny pan podjechał. Proszę, przechodzą sobie. Proszę bardzo, proszę.
Proszę bardzo, śmieją się. Przecież oni wszyscy muszą mieć badania psychiatryczne porobione. Proszę zdjąć maseczkę z twarzy, bo pana nie poznaję.
Dzień dobry.
Imię, nazwisko, numer legitymacji służbowej. Ustawa o policji.
Aspirant Rafał Stasiak z Komendy Powiatowej Policji w Nakle nad Notecią.
Jesteście prywatną firmą, nie mam z wami żadnej umowy podpisanej. Pan Rafał Stasiak. Numer legitymacji! Numer legitymacji! Ustawa o policji! Numer legitymacji, inaczej nie będę z panem rozmawiać. Numer legitymacji!
Obowiązku
Numer legitymacji! Numer legitymacji! Żądam numeru legitymacji!
radiowozu.
Numer legitymacji! Pana łamie pan ustawę o policji!
Pani nie otworzy drzwi,
Łamie pan ustawę o policji! Numer legitymacji pana proszę! Numer legitymacji! Jest pan na żywo! Ogląda was około sześćset osób!
drzwi siłowo.
Numer legitymacji pana poproszę!
Emilio,
Ustawa o policji! Numer legitymacji tego pana!
Pania
Żądam numeru legitymacji tego pana!
nazywa.
Numer legitymacji tego pana! Żądam ustawę o policji, pan łamie! Przewodnik P S A, proszę!
Chodzimy. Pani Emilio, informuję właśnie panią, że siłowo wejdziemy do mieszkania.
Nie jestem panią! Będziecie odpowiadać za to swoimi głowami!
Bo miała pani czas, żeby...
Będziecie odpowiadać za to swoimi głowami! Przestępcy, zorganizowana grupa przestępcza!
Panią, może to jest, może jaka kobieta.
U mnie jest małe dziecko pięcioletnie! Informuję pana, że u mnie jest pięcioletnie dziecko, narażacie go na stres! Narażacie moje dziecko na stres, to jest pięcioletnie dziecko!
Niech pani otworzy drzwi od razu.
Nie otworzę! Jesteście zorganizowaną grupą przestępczą. Pani pokaże plakietkę.
Niech pani otworzy drzwi.
Nie, plakietkę proszę pokazać, kim pani jest. sześć siedem pięć zero trzy dziewięć. Pani... Jak pani ma na imię, nazwisko? Paulina Wałęcka. Proszę bardzo, rozwalają mi drzwi. Nie płacz, kochanie. Chodź. Nie płacz. Nie płacz, myszko. Nie płacz. Rozwalają mi drzwi. Nie płacz, kochanie. Ja pierdolę. Rozwalają mi drzwi. Nie płacz, myszko. Ja pierdolę. Nie płacz, kochanie. Wszystko będzie dobrze, nie płacz. Nie płacz. Nie płacz, kochanie. Nie płacz, myszko. Wszystko będzie dobrze, spokojnie. Nie płacz. Ja pierdolę.
Nie płacz, kochanie. Wszystko będzie dobrze. Jest. Czekaj. Nie płacz. Ja pierdolę. Rozwalą mi drzwi. Jezu.
A drzwi.
Nic się nie stanie, tatuś zaraz przyjedzie. Nie płacz, kochanie, nie płacz. Wszystko będzie dobrze. Chodź, ubiorę ci kurtkę, zaraz pójdziesz do pani Litki, bo oni zaraz wejdą. Chodź, pójdziesz zaraz do pani Litki, tata cię odbierze, tak? Nie płacz.
Opa.
Co?
Opa.
Opa? No chodź. Chodź. Czekaj, Miszko. Odwróciło mi się.
Czekaj, drugi.
Jeszcze?
Pompuj. Pompuj. Daj tak, chodź raz. Weź, puść. Tu jest. Daj trochę. Daj trochę.
Pompuj.
Dobiję ci.
No to czekaj, puść, popuść. I bliżej, tu.
W ogóle ja bym znowu złapał.
Tu?
No.
Pompuj. Czekaj, trzymaj tak.
Dawaj to.
Asekuruj, daj.
Masz szczeliny między drzwiami, włóż tutaj też.
Daj młot. Nogi. Czekaj, trzymaj.
Łażarka spadnie.
No.
Ja pierdolę.
Trzymaj.
Wyjdę to?
No. Kocham cię, pamiętaj o tym, tak? Bardzo cię kocham. No, już wszystko będzie dobrze.
Dasz, bo tu zbijesz?
U góry i na dole też trzymają. Ona tam jest?
Dobra, trzymaj, tak?
Poszło czy nie?
Zbieraj.
Dół
Jeszcze
przypierdziel.
Kurwa, no teraz kurwa, na pewno.
Dobra, Rafał? I cały czas.
A drzwi?
No nic, trudno.
Nic nie wchodzi. Rozwal ścianę.
Ja się trochę napiję.
Tam gdzie masz szczelinę, patrz. Tu jest włóż, jedź w dół.
A drzwi?
No nic, nic.
Nic nie da.
Co się dzieje?
Stoi z kamerą. Bij mi tu, bij, bij mi tu.
Jeszcze jedź tak samo, tak samo jedź od góry.
Tu trzyma na zamku, bij mi tu.
Jedź od góry.
Ma na pewno kamerę.
Kuba od góry jedź, ze szczeliny.
No dawaj. A, tak tu. Kamer puść, nie zrobi tyle.
Jedź Haliganem od góry i pompuj je.
No nie bój się, nie bój się.
Drzwi rozwalone?
No, nic się nie stanie, kupimy nowe.
Tak?
Takie same?
No, takie same.
Haligana do góry go.
Nie macie nakazu! Nakaz jest niepodpisany, jest podpisany przez przestępcę. Został oskarżony o udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Nie macie nakazu! Rozwaliliście mi dom, rozumiecie to?
Odsunie się pani od drzwi!
Rozumiecie to? Rozwaliliście mi dom bez nakazu! Będziecie odpowiadać swoimi głowami! Ja. Będziecie odpowiadać swoimi głowami!
Na ziemię! Na ziemię!
Ja mam dziecko, ty debilu!
Policja!
Ja mam dziecko!
Stój, na ziemię! Pani puści dziecko. Weź, bierz dziecko.
Proszę dziecko puścić.
Do sąsiadki!
Proszę wykonywać polecenia.
Do sąsiadki dziecko!
Proszę puścić dziecko.
Dajcie dziecko do sąsiadki!
Proszę puścić dziecko, proszę
Dziecko do sąsiadki.
Nie!
panią.
Proszę puścić dziecko.
No jak mam puścić?
Proszę puścić dziecko. Proszę wykonywać polecenia.
Ale jak mam puścić, jak mnie trzymasz?
Proszę wykonywać polecenia funkcjonariuszy.
No masz go, debilu!
No to puści pani.
No masz ją!
Puść dziecko.
No masz ją, masz dziecko!
Rozpleć dziecku ręce.
Trzymaj.
Rozpleć ręce dziecku.
Puść rączki. Puść rączki.
Jesteś, Iga, daj, daj sąsiadce tą!
Iga, Iga, kochanie, chodź do cioci. Cioci.
Puść tą panią.
Będziecie odpowiadać swoimi głowami, nie macie nakazu, rozumiecie to? Nie macie nakazu, nakaz jest niepodpisany!
Dobra, do środka już.
Rozumiecie to? Będziecie wszyscy odpowiadać zorganizowanej...
Prosiłem panią, żeby pani otworzyła drzwi. Nie rozumiem pani.
Rozumiecie? Nie macie nakazu!
Daj to do środka.
Nie macie nakazu, rozumiecie? To jesteście przestępcami!
Skuć panią, skuć panią, skuć panią.
Nie macie nakazu!
Skuta.
Dobra, pokażcie pa-
Posadzić panią w fotelu.
Nie macie nakazu, rozumiecie to?
nakaz, okażcie pani.
Usiądzie pani, obserwuje czynności.
Nie ma, nie ma żadnych czynności, rozumiecie to? Nie macie nakazu!
Usiądzie pani sobie.
Proszę postanowienie, proszę.
Dobrze, proszę bardzo. Panie Emilio, jeszcze raz pani okazuję postanowienie o żądaniu wydania rzeczy.
Halo. A kto dzwoni?
Odwróci pan, odwróci pan!
Niech pani posłucha.
Nie, odwróci pan!
Niech pani posłucha.
Pani posłucha teraz.
Nie ma podpisanego postanowienia, jesteście przestępcami!
Mateusza.
Postanowienie nie jest... Po... Proszę do kamery pokazać postanowienie. Do kamery!
Kawałek kartki, Mati, kawałek kartki.
Do kamery proszę postanowienie pokazać, jest niepodpisane. Nie jest podpisane, do kamery wasze postanowienie. Do kamery wasze postanowienie. Do kamery waszej postanowienie. Kto pana upoważnił do przedkładania deklaracji
Kamera.
Tu jest, była, ale wyłączyłem.
osobowej? Jesteście prywatną firmą. Nie podlegam pod Polak Republik o... Parafka! Pan Adam Kuraś został oskarżony o udział w zorganizowanej grupie.